Siemaneczko, Aras Life in Poland, witam. Dawno mnie nie było, ale jesteśmy. Moc atrakcji na tej łazience z ubikacją, także przedstawiam Wam aktualizację, jak to teraz wygląda. Także otwór drzwiowy powiększony od ubikacji z 60 na 70, bo tu teraz będą dwie praleczki razem z umywalką. Z gebelitem już poleczyliśmy tą ścianę, ostatnio widzieliście gebelit. Ta ściana, ukosowanie do 45 stopni, podwójne gniazdko, oczywiście wszystko pod sufit, zagruntowane, hydroizolacja już leży na podłodze. Oczywiście było wycinane przed tymi zabiegami izolacyjnymi. Futryna, także mniej więcej jeszcze i tak muszę poczekać, aż będzie podłoga, ponieważ z listwą chcemy maks do tych płytek dojechać, nie? Do tych płyteczek chcemy dojechać z listwą i po prostu sobie będziemy musieli dystans wziąć stąd, żeby odtąd ramą po prostu i raczej tutaj będzie minimalnie, może będzie ok, albo jeszcze troszkę zetniemy z centymetr, nie? Ta rama już dzisiaj wjechała, łazienkowa, jak widzicie. Tutaj się nie przejmować, to sobie MP-kiem zaraz uzupełnimy, tak samo jak tutaj żeśmy się przebili. Oczywiście dodatkowo to, co było robione, przedłużenie również jest też zrobione. Jutro będziemy szpachlować sufit chociaż na raz. Przejdźmy sobie do łazieneczki. Sufit poleciał na raz. Wszystko mamy tutaj porobione. Tą wnękę już pamiętacie. Futrynę teraz tą ścianą się zająłem. Tutaj będzie na trzy gniazdka, ponieważ lustro będzie okrągłe, nie z guzika, tu będzie z przełącznika i dwa gniazdka, jak sobie inwestor życzył. Teraz wkleiłem płyteczki i dodatkowo jeszcze pianeczka poleciała naokoło. Dość szeroka jest opaska na 8 cm. O, świeżynka, jak widzicie, czy się przykleję. Na 8 cm jest opaseczka. Także tak wyglądają postępy prac na tej łazience. Podłoga leży. Nie wiem, czy wam aktualizację robiłem. Podłoga leży. Także te same płytki poszły co na ścianę. Na razie matę co położyłem, ponieważ tutaj robiłem, żeby po prostu nie, czasem coś się nie stało z płyteczkami na podłodze. Także tak to wygląda. Aktualizacja jest postępów prac. No co, moc atrakcji, moi kochani. Mamy dzisiaj wtorek. Także przycisnęliśmy troszkę z robotami. Informacyjnie Ryszard był tam zobaczyć na łazience, gdzie zjechałem na ten jeden dzień. Po prostu wysłałem go tam, żeby sprawdził, czy da radę pofugować. No niestety tam jeszcze te opaski robią przy suficie. Także jeszcze z dzień, dwa mamy się wstrzymać z tymi pracami tam. Także sądzę, że ja tutaj zakończę Piątek wieczór lub sobota rano, jakiś detailing, pakowanie się i wyjazd już z Warszawy, także teoretycznie do soboty chciałbym tutaj zakończyć. Jutro przyjedzie inwestor i będziemy robili to wejście drzwiowe, także będziemy wywalać futrynę. Położę sobie podłogę i przejdziemy, najpierw ogarniemy trochę tutaj o gruz, to co dzisiaj, bo mamy kontener tam na budowie, tam na dole. Dobra, także to ogarniemy sobie jutro. Już nie będę teraz, bo mnie godzina wieczorna już zastała, wieczorowa pora przedkolacyjna. Także ja za chwilę będę się udawał się ogarnąć, wykąpać. I tak to będzie wyglądało. A jutrzejsze prace, no mówię, pierwsze co zacznę, łazieneczka jest dzisiaj na gotowo. Powiem wam, że raczej się pojadę ogarnąć, ale na wieczór chyba wskoczę jeszcze raz przeszpachlować ten sufit, także już będzie do szlifu, na dwa razy już będzie poszpachlowany, także będzie do szlifu. Po prostu nie będę tracił czasu, a szybkie 15 minut, niech to sobie ładnie do jutra doschnie. Jutro chciałbym pofugować tą łazienkę, ale też ją zostawię sobie na wieczór. To nie są hałaśliwe żadne prace, także nawet o 9, o 20 sobie będę mógł fugować. Nikomu po cichutku nie będę przeszkadzał. A priorytetem jutro jest położenie podłogi. Nie kładę jej dzisiaj ze względu na brak kleju. Skończyło się dość grubo, szło tam na tą ścianę. Z 1,5 centymetra kleju na te cegły szły. Także dość grubo. I po prostu dzisiaj zakupimy w drodze powrotnej tutaj klej, żebym już miał rano i rano priorytetem jest podłoga, żeby to już schło, położę podłogę od razu to tak nie, ale będę się starał przymierzyć już futrynę i tak to będzie wyglądać, moi kochani. No mówię, tu się zajmiemy, niech to zestygnie, futrynę tu już obrobię. No zakres prac mam w głowie, także tak żeby się do tego piątku wieczór naprawdę chciałbym już po prostu mieć wszystkie zakończone etapy i po prostu skończyć już to zlecenie w piątek wieczór. Ewentualnie gdzieś tam, żeby po nocach nie robić w piątek, to ewentualnie jeszcze sobota rano mi zostanie gdzieś tam może jakiś delikatny silikon lub jakiś biały montaż, ale to już tak naprawdę rezerwacyjnie, <laughs> asekuracyjnie, przepraszam, rezerwacyjnie, asekuracyjnie ta sobota jeszcze, że tak powiem, z te 2-3 godzinki pracy może gdzieś tam będzie oscylowało Asekuracyjnie, ale będę się starał do piątku tutaj naprawdę, no tutaj już mam do fugowania. Tak jak sobie założyłem, tak po prostu sobie cisnę z robotami, no mówię, doszła mi tam dodatkowa robota i tak wiecie, staram się w głowie jakoś ułożyć ten plan, dlatego mówię, dzisiaj położyłem hydroizolację, dokończyłem gebelit, dzisiaj dokończyłem gebelit, bo wczoraj jechałem tą ścianę, tą wewnętrzną i zacząłem gebelit i dzisiaj go dokończyłem, tą górę. Mówię, przegruntowałem, za folia w płynie poleciała, jak przez przesek grunt, wiatrakiem wspomagałem się. No i tutaj przystąpiłem do prac. Po prostu pierwsza poleciała futryna zapianować, zrobiłem sobie śniadanko, wiecie, przyszedłem ze śniadania, piana już zeschła, obciąłem piankę, no i przystąpiłem sobie do kładzenia tej ściany, nie? A tutaj sobie hydroizolacja jak do jutra doschnie. Ktoś się mnie pytał, czemu taka docinka wyszła. Inwestorzy chcieli od całej płytki z góry. Powiem wam, dlatego powiedziałem o tych wymiarach płytek, żeby zwracać uwagę, bo byliśmy przekonani od samego początku, że to są 30 na 90. No jednak finalnie się okazało, że jest 29 na 89. I przy wszystkich pomiarach, że tak powiem, było brane, ta 30 była brana, także od góry praktycznie by wyszło do samego dołu, że z całej, nie? Cała i praktycznie na dole też by wyszła cała, nie? Nawet byśmy troszkę podcinali ten centymetr dwa z całości i ten, nie? Tylko że po prostu wymiarowo to już poszło, wiecie, centymetr, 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 no i się zrobiła luka na dole, nie? No, takie rzeczy można rozwiązać, no. Normalnie docineczka na dole pójdzie, zresztą przyjdzie teraz płytka, to praktycznie ile tam będzie widoczne, taka 1,5 centymetra plus silikon plus ten, to praktycznie niewidoczne, takie tylko obramóweczka jakby <laughs> listwa przypodłogowa z płytki. No tak wyjdzie, no. Estetycznie jest, wizualnie też jest super. Powiem wam, że do tej podłogi tutaj 60 na 60 zupełnie w niczym nie będzie przeszkadzać, to się wszystko ładnie zleje, sami widzicie, jakie to są płyteczki. Także to tak wygląda, moi kochani. Także mówię, siwe, nie? I te same praktycznie troszkę ciemniejsze polecą na podłogę, nie? Dobra.
Oczywiście ktoś mógłby powiedzieć, że moglibyśmy zamienić kolejność, że skoro takie tam delikatne wyjaśnienie, że moglibyśmy zamienić, no i wtedy co, przy suficie taka docinka, czy po prostu regips wklejać? No nie każdy się na to decyduje. I tak wyszło, no. Dobra, tak wyszło w obliczeniach, panie. Panie, będzie dobrze, miało być dobrze i tanio, a jest tanio. <laughs> Nie, no się śmieję, sami zobaczcie. Miało być tanio, jest tanio. Jest tanio. Także w miarę jest, wyszło. Także ok jest. Minimalnie praktycznie na zero. Żadnej dużej tam szparki nie robiliśmy. Grochy jest. Dobra, także lecimy.